W sumie to nawet ten gramofon nie jest jakoś specjalnie mocno brudny. On jest tylko zakurzony. Ale to brudne. Ojej.
Tak, no niestety nie ma jednego boku, nad czym ubolewam. Przez to możemy tu zajrzeć, co tu w ogóle jest. Jak te przyciski wyglądają. Tam chyba strzeliły sprężynki. Prawdopodobnie. Na kondensatorach jest logo Daewoo. <laughs> Jak to wygląda dziwnie. Dziwnie to wygląda. Wiesz, że na kondensatorach jest też logo Daewoo? Takie samo logo jak na Matizie, Lanosie, Nubirze. Nie wiem, dorobimy sobie z czegoś tutaj to gniazdo dziwne, brakujące. Znaczy gniazdo to brakującą płytkę sobie dorobię z czegoś i tyle. Nie będzie to już takie oryginalne, ale dorobię i wystawię pewno na sprzedaż. Tu brakuje jakiejś śruby.
Widocznie to jest też jakiś produkt tego producenta, który produkował u nas samochody w FSO w Warszawie. Pamiętam, były kiedyś w salonie Daewoo FSO w latach 90., jak był już Polonez Caro Plus. W salonie były takie konkursy dla dzieciaków organizowane, można było coś wygrać. Pamiętam, wtedy w salonie był do wygrania magnetofon dwukasetowy tej firmy Daewoo. Ich oryginalny. Trzeba było narysować projekt jakiegoś samochodu. Nie pamiętam już niestety, jaki to był rok. Natomiast był to rok bodajże wypuszczenia Matiza przez Daewoo. Dlatego, że moi rodzice byli się zapisać w kolejce na ten samochód. Niestety nigdy go nie kupili. W momencie, kiedy było długi czas oczekiwania na te samochody, kupili Fiata Cinquecento. To był 90 chyba szósty rok, jak dobrze pamiętam. Albo 95, albo 96 rok, jak się zapisywali na Matiza. A ten magnetofon to będzie chyba film. To będzie już trochę inny film, jeśli chodzi o magnetofon. Takie trochę wyczyszczone to jest. Myślę, że na razie może być. Tu ładnie się świeci znowu. Tu też jest ładny, czysty. To może na tyle.